Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj taki plener, jesteśmy na linii kolejowej sto trzydzieści dziewięć, no i lecimy z odcinkiem. No i zbliża się pierwszy pociąg relacji Katowice-Żywiec. Jest to Kibelek E N pięćdziesiąt siedem. Przeszedłem dosłownie kilka kroków i zbliża się kolejny kibel ze Zwardonia na Katowice. Od Katowic nadciąga kolejna E N K w kierunku Wisły Głębce. A teraz jesteśmy na stacji Tychy Żwaków.
I zbliża się Pilecki na Białystok.
A teraz widzimy niebezpieczną sytuację. Samochód przejeżdża przed przejeżdżającym pociągiem na przejeździe niestrzeżonym. No i kolejny samochód, który przez ten przejazd przejeżdża. W ogóle nie zwraca uwagi na zbliżający się pociąg. Ale to nie koniec niebezpiecznych sytuacji. Właśnie za zakrętu wyłania się Intercity Daszyński, który leci w stronę Bielska Białej. Będzie mijał się z Intercity Pileckim. Natomiast po prawej stronie za sekundę pojawi się samochód, który będzie chciał wjechać na przejazd zaraz za przejeżdżającym pociągiem. Właśnie w tym momencie wychyla się samochód, ale zauważa pociąg i cofa. Maszynista podaje sygnał R P jeden.
Nadciąga Flirt na Wisłę Uzdrowisko. Daszyński.
I zbliża się impuls z Wisły Głębce na Katowice. Ładne R P, pozdrowienia dla pana maszynisty. A i teraz będzie mijanka. Leci z jednej strony Elf od Bielska Białej na Katowice, a z drugiej za chwileczkę wyłoni nam się Pendolino. I leci Pendolino na Bielsko-Białą.
Ze stacji Tychy Żwaków rusza Elf relacji Katowice-Zwardoń. Świetny sygnał R P, pan maszynista podniósł rękę do góry i pozdrawia. Ja również pozdrawiam pana maszynistę. A teraz najwyższa pora na ujęcia z drugiej kamery.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę do góry, wrzućcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, a ja się z Wami żegnam i dziękuję, że byliście ze mną.
Do następnego!
Wschodzące słońce, powietrze pełne energii. Nad torami cisza, wkrótce wybuchnie melodia. Pociąg Lechu Tychy nadchodzi na torach. Hip-hop z Tychów porusza cały świat. Hej, nadchodzi pociąg, wszystko robi się głośno. Słychać bicie serca, rytm hip-hopu rośnie. Pociąg Lechu Tychy, wiara jak kolejka. Na torach życia, dajcie nam szansę. Pociąg nadchodzi, nic go nie zatrzyma.